Bonjour mes amis!
Ohayo gozaimasu.
Fajnie, że klikaliście. Dzisiaj z Alonem zrobimy sushi domowy. Oglądajcie dalej.
Pozdrawiam, dziękuję. Ohayo gozaimasu.
Dzisiaj ze mną jest Alon Tan. Alon jest, uwaga, uwaga, jest mistrzem świata w sushi 2015 w Tokio. Bardzo się cieszę, Alon, że jesteś ze mną dzisiaj.
Dziękuję. Ja też bardzo się cieszę.
Alon pochodzi z Birmy.
Tak, jestem, pochodzi Birma, ale jestem Chińczykiem, a mieszkam w Japonii i właśnie, że 7 lat lubię sushi Japonii.
17?
7 lat Japonii, Polsce 17 lat.
Okej. To znaczy, że my się poznaliśmy w ogóle w jeden sushi bar 16 lat temu. I mogę wam powiedzieć, że Alon teraz jest właścicielem dużych restauracji.
<laughs> Trochę jest.
No trochę jest.
<laughs> Tak.
Jest też właścicielem restauracji, który no niestety teraz nie działa, ale bardzo ją polecam. Robisz omakase. A co to jest omakase?
Omakase znaczy, że wyboru szefa i z ufam szefa idzie je sushi. Na przykład gości do restauracji, idę do Japonii na bar siedzi i na przykład mi sushi master pyta gości, co dzisiaj przygotuje dla pana, gości do mnie mówi, że omakase znaczy, że lub co ty uważasz.
Co ty uważasz?
Tak, dlatego nazywa omakase, z drugiej strony to omakase i danie to je nie ma menu. Menu nie ma, znaczy, że chodzi o mnie, że ja sam mówię ryba różne świata. Czasami przyleci produkty z Japonii, ryba je haczyki ławione, surowe ryba, to wszystko dziki i atlantycki i tuńczyk, głębiny płetwa, bluefin tuna.
Tak.
Takie najlepsze produkty zamówione, dlatego 10 klient przygotowane produkty, dlatego bierze rezerwacja i przygotowane na to kolacja dla 10 osób.
I to ty gotujesz tą omakase, ty.
Tak, osobisty, tak, osobisty, tak.
Czyli jeśli chcecie koniecznie spróbować właśnie bezpośrednią kuchnię właśnie, jak oczywiście nie będziemy zatrzymani, to zapraszam serdecznie, będziecie mieć linki na dole.
<laughs>
Alon dzisiaj będzie nam pokazał temales, czyli co?
Tak, temari sushi, tak.
Temari sushi, co to jest?
Temari sushi to je sushi je może być robić domowe, bardzo łatwe robienie są. Sushi oczywiście są różne rodzaje. Dzisiaj akurat pokażę Państwu taki ładne, fajne, może być domowe dla dzieci i impreza urodzinowe, takie bardzo łatwe robienia sushi.
Najważniejsze jest ryż w tej chwili,
Tak, najważniejsze, że ryż, ogólne sushi, robienia sushi to jest najważniejsze ryż, smakowite ryżu to jest sushi, to jest 70%. Jeśli dobry ryż, kiedy sushi jest smaczne. Ryba to wie, wszyscy mają świeże.
Czyli 70% sukcesu sushi to jest ryż.
Ryż, tak. Dzisiaj używa koshihikari.
Kosiki kali.
Tak, koshihikari są krótko ziarnisty, są długo, średnie, krótko, tak.
I okrągławe troszeczkę.
To jest krąga, malutki, krótka i kiedy taki ryż gotowany, to bardzo smaczne. Kryją te dużo umami są tego ryżu. To jest prowadzone w Japonii ryżu, nazywa koshihikari, tak.
Kosikali. Posłuchaj, ja wiem, że dużo pracy czeka na nas, nie?
Tak.
Musimy ryż, tak?
Umyj tego ryżu, tak. Teraz taki mycia ryżu, oczywiście, że potrzebuję garnek do cooking do ryżu i pokaż Państwu, jak to umyjemy ryżu.
Tak, mamy ten rice cooker.
Najważniejsze, że umyjemy 3-4 razy. Możemy powiedzieć, że nie mycia ryżu, trzeba polerować ryżu. O, taki poleruje ryżu. I ta, jak to poleruje, to pierwszy woda, szybko lejemy.
Polerujesz ryżu.
O, dziękuję. I tyle.
I mieszamy.
Tak, szybko tylko mieszamy i szybko wylejemy, bo tak, od razu czemu, że pierwszy woda je, może ryż zostaje coś tam, sapa, że od razu wrzucimy i teraz bez woda i nie lejemy woda i teraz suchy ryżu umyjmy to, o.
Od razu, tak? Mhm. O.
Tak, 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 bez wody.
Bez wody, tylko z, o. I teraz ten ryż się przeciera.
Tak, wyciera efekt jest lepszy, niekiedy w wodzie umyję. Tak, tak mycia jest lepszy.
Rozumiem. I on się nie złamie, Alon?
Tak, delikatnie właśnie jeden drugi poleluje, że dotykające.
Okej, polerujesz go między sobą.
Tylko tak, tak. Możemy tak robić, albo tak robić. Różne osoby, które je tak robi.
Mają technikę.
Ta technika, różne technika robi.
A jak długo trzeba to zrobić?
Ważne, że tak jeden no, raz myje, to je możemy 30 sekund, raz. Poproszę może woda do mnie. O, taki 4 razy robimy i o, tyle już zobaczę tego
I widzimy teraz, widzimy, że mamy mleko, mleko.
mleczne, no normalnie z woda umyj nie ma tego efektu, dlatego bez woda polelowaliśmy, to jest mleczne, widzicie, nie?
Okej, to znaczy, że można powiedzieć, Alon, że dopóki że mamy ten kolor jak mleko, to musimy go umyć jeszcze.
Efekt mają lepszy, tak. To jest dobrze. Tak, jeszcze raz, o, tyle już jeszcze raz polelujemy. O, takiego 4 razy trzeba minimalne.
Okej.
A oczywiście, jeśli robi japoński ryżu, to musi być krótko ziarnisty.
Krótkie ziarniste.
Tak, na przykład robi sushi jaśminowe ryżu, to nie nadaje się. Do smażenia to tak, ale na sushi to musi być...
To jaki na przykład, nie wiem, basmati się nie nadaje, jaśmin się nie nadaje.
Nie nadaje się, jaśmin w ogóle się nie nadaje.
To jaki ryż inny? Tylko ten?
Tego teraz do sklepy wszędzie są ryż do sushi, to już jest ok.
Okej. Okej.
Tylko oczywiście gorzej, lepsze trochę są, tak.
Czyli małe ziarenka okrągławe.
Średnie, ta, średnie albo krótko, nie? Może więcej trochę, że ostatnie, ta, ostatnie i o, tyle to już przez sitko, no, przez sitko, tak.
Jeszcze? Okej. Przez sitko, tak? Tutaj, żeby przerzucić.
Przerzuci, że możemy, tak.
Mamy tutaj pół kilograma ryżu umytego i teraz mamy pół litra wody.
Ta, i ta, pół litra wody, 1 na 1 gotujemy, tak. Oczywiście czasami są takie, że 1 na 1 nie wychodzi. Czemu nie wychodzi? Bo ryż zależy ryżu. Są ryże rok temu ryżu starsze i czy nowy ryżu.
Tak. Okej.
Dlatego Japonii do sklepu kupi ryżu zawsze pisane shinmai. Shinmai znaczy, że nowy ryżu. Jeśli nowy ryżu, to woda je mniejsze daje trochę.
Nowy ryżu.
Rok temu, mniej, ta, mniej, może 5% mniejsze trochę.
Mniej niż 1 na 1?
I jeśli Produkowane 2 lata temu, to on już mniejszy, dlatego więcej, bo tak.
Mniej wilgoci, więcej wody.
Okej, tyle gotujemy maszyna.
I to...
Ryż gotuje to zawsze 40 minut, koło gotujemy, nie?
Okej.
Mamy tak.
Czyli wracamy teraz do naszej...
Tak.
Tu mieliśmy tak, przypominam, pół kilograma ryżu, pół litra wody.
Tak.
Mamy teraz
OC to jest 150 ml OC
150 ml octu ryżowy, cukier,
i mamy cukier koło 80-100 gram cukier.
80-100 gram cukru.
Tak, cukru, tak.
Widzicie, bardzo często ludzie, którzy idą zjeść sushi, nie zdają sobie sprawy z tego, że ryż zawiera cukier. I zawiera naprawdę sporo cukru i sól.
Cukier, tak, jest cukier i sól, tak. Tak, plus minus, tak.
Drobna sól, 10 gram, tak?
Tak, 10 gram sól i mieszamy to dokładnie.
To znaczy, że teraz ryż musi się zagotować i za 40 minut będziemy przelewać na niego i pomieszamy całość.
Tak. O. Tak, pomieszamy, tak, pomieszamy i tyle kombu, nie?
Ok.
Są kombu to, tak.
Dajesz go, musimy go umyć najpierw.
Tak, tylko strzelamy kombu
Żeby zdjąć sól
tak, sól że nie czyściło trochę, ale nie musi tak dokładnie, tylko delikatnie tak czyścimy i kombu dodamy do środku, że tak, normalnie nadzieję, że umami było, działało więcej, nie?
do marynaty.
Dzięki tego kombu jakby gęski, tak, gęski i tego, tak.
Jak on został? A on zagęścia ci. A, okej.
Tak, kiedy to puści, to on już robi grubszy, miękki i zaczyna umami to święcie idzie, nie? No tak.
Teraz musimy poczekać niestety 40 minut, żeby ryż się ugotował i przelejemy.
Ryż gotowa i
40 minut minęło, ryż kompletnie wchłaniał właśnie wodę i przelejemy teraz, jak jest gorący, tak?
tak, gorąco czasie i zalewa lejemy.
I zalejemy całą naszą marynatę. Ona ma już inną konsystencję, ona jest bardziej taka gęsta już.
Tak. Tak, to już z cukier i gęsie robi i tyle mieszamy z ryżem. Miesza to o, trzeba obcinać ryż, mówimy, że tak, że nie było kulki, nie? No.
Kurki, tak.
O, wszystko trzeba.
I później on wyląduje tutaj do tego pojemnika.
Pojemnika, tak.
Ryż się już ustudził, on, uwaga, on nie jest zimny, on jest cieplutki, tak?
Ciepło, tak, ciepło, temperatura ciała, takie ciepło ryżu jest przygotowane.
Jest lepszy, nie?
Tak.
Ale powiedz mi, w Japonii też ryż jest takiej temperatury pokojowej?
Tak, stara się robi, żeby robić temperatura pokojowa cieplej trochę, kiedy jest smaczniejszy, tak, tak.
A powiedz mi, jak zamawiam sushi w domu na przykład i nie zjem wszystko, ja automatycznie to wkładam do lodówki, nie?
Tak, właśnie lepszy na pokój temperatura, nie lodówki, ale lodówki bezpiecznie nie będzie, tylko że będzie twardy ryżu, nie?
To co, lepiej jest troszeczkę... Ale można wyciągnąć i poczekać troszeczkę i dopiero zjeść, tak?
Tak. Tak, może ciągle kiedy dopiero je.
Powiedz mi, bo teraz mamy Można powiedzieć omakase, nie?
<laughs> No to jest podobne.
Mamy omakase, przyniosłeś te ryby.
Tak, podobnie omakase taki styl robi, ale akurat robimy dzisiaj temari sushi, trochę taki domowy, że wszyscy w domu można robić, tak.
Mhm. Ja wam połączę kilka fajnych zdjęć, bo on mówi skromnie dzisiaj, że to jest naprawdę dla niego domowe. Ja wiem, że to może dla was to są produktów egzotyczne, ale skleję kilka zdjęć właśnie z omakase, jak wygląda właśnie, jak Alon przygotuje, bo tam masz naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych rybek z całego świata. Ale tutaj mamy tuńczyka,
Tak, dzisiaj pokażemy tuńczyk, łosoś i makrela marynowane i ryba maślana z białej kolory, różne kolory i dorada.
łosoś, makrela, mhm.
Dorada jest skórą. Skóra jest łuski, bez łuski, ale parzone gorąco woda, po japońsku nazywa yubiki.
Ale bez łuski. Mhm.
Gorąco woda parzone do skóra nawet możemy jeść, nie?
Okej, okej.
I tutaj mamy rzepa marynowane i krewetki już jest gotowane, nie?
Tutaj mamy, to są brzuszki części, tłuste.
Łososia brzucho części. Ta brzucho części, tłusty części, to je zaraz pokażę na sashimi, na wszystko jest super, to jest tłusty części, Japończycy bardzo lubi.
Kochają toro, nie?
Ta toro, tłusty części zawsze do bar przychodzi gość, to pyta mnie, czy ma tego białej części dla mnie, to ja tylko dla stałych klient chowany.
No. A tutaj mamy tamago jeszcze.
Tamago to jajka omlet smażone po prostu, tylko że chcę pokazać, że nawet jeśli nie ma ryba, to w domu można smażyć tamago.
Można to omlet.
Tak.
Dobrze, co mogę zrobić? Bo ja w ogóle dzisiaj mi destabilizowałaś, bo ja nic nie robię.
Tak.
To ty wszystko robisz dzisiaj.
<laughs> Dobrze, to na razie zaczyna, przygotujemy produkty. O, na razie tuńczyk, kroimy tuńczyka.
Mhm.
O.
I teraz mówiłeś wcześniej bluefin albo yellowfin, nie? To jest blue?
To jest bluefin, to jest bluefin i to jest polędwica części bluefin i różne osób możemy kroić.
To jest bluefin. Najlepsza...
Oczywiście do sushi krojenia tuńczyk to tutaj ma linię i do krzyży kroimy.
Tak. Idziemy na poprzek włókna.
Tak, tak,
Widzicie, mamy tutaj włókny od tuńczyka. Jeśli byśmy pokroili wzdłuż włókna, to wtedy tak jak gumowate, tak jak wołowina.
tak. To będzie gumowaty, tak. Będzie twardy, tak. Tak. Tesaku nigiri do krojenia. Tak robimy na nigiri, to jest tesaku krojenia. To jest taki tesaku prosto kroi.
To jest technika tesaku, tak?
Teraz to jest nagasaku do długi, to jest bardziej trochę techniczne, artystyczne krojenia. Teraz przygotujemy do temari. Temari jest okrągłej, to kroimy szerszej. Znaczy szerszej, tak.
Szerszy.
O, taki szerszy. Na razie przygotujemy jedno. Tak.
Czyli teraz widzieliśmy sposób na pokrojenie tuńczyka.
Na przykład łososia to takie samo kroimy, nie? Na przykład.
Tak, bo łosoś ma też takie bardzo dużo włókna.
A. Tak.
Wszystkie ryby są pokrojone, rzepa, czas na ogórek. Obieramy go.
Ta domowe kaszy, o, odbiera ogórek, takie plastiki, plastyczki jeden, dwa plastiki będzie ok.
Takie paseczki.
Ta, taki sam długości.
To jest idealna długość do nigiri?
Ta, nikiri, ta, temari, o temari, ta, o, temari, ta, taki długości to temari teraz będzie ok.
Tamali, tak. Okej.
Ok, tyle przygotujemy to wszystkiego.
Mhm. A dasz mi coś do zrobienia?
Oczywiście potrzebuję pomocy. <laughs>
<laughs> Bo ja nic nie robię w ogóle, ja stoję, ale wiesz co, ja to zjem.
Dobrze.
<laughs> Wody do moczenia.
Ta, woda i o tutaj ja mam ocet ryżowy.
Mhm.
Trochę ocet dodajmy, że bateria nie było i plus nie straci smaka oleju.
Żeby oczyścić bakterie. Mhm. Mhm.
To nazywa tesu.
Tesu, tak się nazywa?
Tak, tesu, tak.
Tesu.
O, my Japonii to sushi master tak robi na ręce, że bateria się zabiła, kiedy bierzemy ryż, nie? O, może ja pokażę jedną sztukę na razie.
Dobrze, pokaż.
O, folia potrzebuję. Na razie robimy na przykład tuńczyk, nie? O, kłada tuńczyk, folia.
Mhm.
Tu jest ładne strony.
Tak.
Ładne strony na dole.
Mhm.
O, bierzemy ryż kurki. Są, które ludzie lubią za dużo kurki, za dużo kurki to nie da się je.
Nie da się zjeść naraz, bo chodzi o to, że trzeba naraz.
Tak. Na raz, nie? Dlatego ja lubię takie mniejsze kurki.
Mhm.
O, to jest około 20, 23 gram koło, nie? No, wasabi.
Czyli wasabi, chrzan takiego wodnego japońskiego.
Może tak, tak, tak. Tak, można dodać wasabi i o, tyle kładamy w środku.
I rolujemy.
Tak, o, widzicie? Każdy cieniutki krojone ryba i zawija ryżu, o tak zawija.
I kręcimy.
O, kręcimy. O, widzicie, kurki ryżu, już.
Pięknie to wygląda.
No i teraz robimy to, trzymamy i teraz już drugi robimy wszystko.
Okej. To ja spróbuję następny, tak?
Tak, to jest następne.
Czyli mamy gotowe, zobaczcie, Alon jest taki szybki, nie zdążyłem właśnie to nagrywać, on pokroił <laughs> takie paseczki właśnie z nori, czyli z wodorostem i po prostu je dodawał na krzyżyk.
Tak.
I co? I otwieramy wszystko teraz.
No. A tutaj otwieramy wszystkiego. O, może spróbuję to.
Mhm.
Akurat ja mam dwie sztuki, spróbuję, jaki smakuje.
Mogę to spróbować?
Oczywiście tak.
Mhm.
To jest bluefin tuna. O, to jest sojowy.
Mhm.
Może, o.
Mhm. Mm. Mm. Ryż jest idealny.
Jak?
Jest taki nie za mocno ugotowany, nie za mało ugotowany.
Ta, ryż. Ta, nie za. Ta temperatura musi być tak.
Mm. Mm. Super.
O, teraz dekorujemy różne rzeczy, nie?
I co? I dodajemy, musimy mieć kontrast koloru, nie?
Zaczynamy. Tak, no to nie powtarzę kolor, co chcesz, tak.
No tak. Ten zielony będzie pasował do łososia.
Tak.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Alon, spróbuj i powiedz nam, czy ci się udało, się nie.
Dobrze. Musi.
Muszę, <laughs> jest okej? <laughs> Dzięki, że byłeś z nami. Koniecznie zajrzyj na profil właśnie Alona i na mój profil instagramowy. Życzę ci smacznego, bon appétit i do zobaczenia. Cześć, pa! Więcej przepisów na kuchni azjatyckiej kliknij tu.